Cześć, nazywam się Emilia Nowak, jestem projektantką mody. Moda to moje życie, projektuję, szyję i bardzo to lubię robić. A dzisiaj chciałam się podzielić z Wami moją pasją. Przyniosłam dzisiaj do telewizji hollywoodzkiej kilkanaście stylizacji i mam nadzieję, że Wam się spodobają. Do szycia motywuje mnie moja rodzina, zauważyli u mnie taki potencjał. Jak byłam mała, to szyłam ubranka dla lalek, bardzo mi się to podobało i postanowiłam pójść do technikum na profil technik technologii odzieży. I tam się nauczyłam szyć, wcześniej pomagałam babci, patrzyłam, jak to się robi. Szukam inspiracji wszędzie, ale najbardziej inspiruje mnie malarstwo. Jedną z takich najważniejszych kreacji było uszycie sukienki na studniówkę. Długo szukałam odpo- odpowiedniego materiału i w końcu znalazłam. Myślałam, że mi nie wyjdzie, ale zrobiłam konstrukcję, różne poprawki i udało się. Już za chwilę zobaczycie, jaki uszyłam dla siebie strój na studniówkę.
Always working O T, overtime in out of town. Things is crazy back home. It kills me that you're not around. I think we're getting too deep. You know, party on the weekend. Upstairs, I got Xans in the Advil bottle. I don't take the shit, but you do. So I gotta.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut and shake Tuesday. The club going hard. Got the club going hard. Got the club going hard.